Taka mała ciekawostka dla Was, jak to u mnie zazwyczaj bywa, ma być tanio, potem wychodzi i to mnie denerwuje, tamto mnie denerwuje. Eee, upierdliwy troszkę jestem pod względem mechanicznym. No i teraz jadę sobie Fiatem Doblo, już wiem, że nie będzie tanio, bo e, mamy skrzynię M trzydzieści dwa. Każdy tę skrzynię, znaczy każdy, pewnie nie każdy, ale pewnie niektórzy z Was słyszeli o tej skrzyni. A no nie jest to jakaś taka szczęśliwa konstrukcja. Tutaj w tym aucie pewnie nie usłyszycie tego, co ja słyszę i pewnie można by sprzedać to auto tak jak jest. Natomiast ja tutaj, ja tu słyszę już początek zużycia łożyska na wałku atakującym. No i co, no zdecydowałem, że, że co zrobimy? No, wyrzucamy skrzynię biegów, robimy pełną regenerację skrzyni. Przy okazji jeszcze, wi-, no wiadomo, olej to jest oczywiste, zalejemy większą ilość oleju. No i cóż, nie będzie tanio, no będzie znowu dobrze.